Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, geopolitycznie. Zaczynamy. W pierwszych słowach mego listu chciałbym poinformować, że dzisiaj o 12:00 będę na live'ie u pana Sebastiana, kanał Politykier. Tak zwaną zajawkę, jak to się mówi, wrzucę gdzieś na kartę społecznościową tutaj na naszym kanale YouTube. Tam prawdopodobnie dzisiaj o 12:00 się pojawię. Pan Sebastian mnie zaprosił, żeby porozmawiać o ważnych sprawach dla naszego kraju, także jeżeli Państwo bywacie u pana Sebastiana na kanale Politykier, to ja już zapraszam. Mili Państwo, przeglądałem amerykańskie media, amerykańską prasę i z przerażeniem przeczytałem, że Donald Trump w przypadku wygranej, a wybory są już za 3 tygodnie, ma zamiar dokonać masowych deportacji i skorzystać z prawa, które zostało uchwalone w Stanach Zjednoczonych w 1798 roku. I tutaj zrobiłem sobie notatkę, posłuchajcie Państwo, co mówi Donald Trump. Dzień wyborów będzie dniem wyzwolenia w Ameryce. Uratuje miasta podbite i okupowane przez imigrantów. I to powiedział w mieście Aurora w stanie Colorado. Ogłosił też, że użyje ustawy z końca XVIII wieku, by usunąć z kraju wszystkich nielegalnych imigrantów i członków gangów. Jesteśmy okupowani, to jego słowa, przez siły przestępcze. To jest stan znajdujący się pod okupacją, który nie pozwala naszym profesjonalistom z organów ścigania wykonywać swojej pracy, którą tak bardzo chcą wykonywać. Składam wam dziś przysięgę 5 listopada 2024, dzień wyborów, będzie dniem wyzwolenia Ameryki. Uratuję Aurorę i każde miasto, które zostało najechane i podbite. Te miasta zostały podbite. O co chodzi z tym prawem? To jest z ustawy Alien Enemies Act, ustawy o zagranicznych wrogach z 1798 roku, rozmontować każdą imigrancką siatkę przestępczą na amerykańskiej ziemi. I będzie on się ubiegać o karę śmierci dla każdego imigranta skazanego za zabójstwo obywatela USA. Zapowiedział, że w największej akcji deportacyjnej w historii Ameryki wezmą udział elitarne jednostki i służby.
To wrogowie z wewnątrz, dalej mówił Trump, wszystkie te szumowiny, z którymi się musimy zmagać i które nienawidzą naszego kraju. To jest większy wróg niż Chiny czy Rosja. Proszę Państwa, z przerażeniem przeczytałem te zapowiedzi Trumpa, ponieważ żywo to przypomina to, co robili naziści w latach 30. Ciekawostką jest, no, można powiedzieć dosyć niewygodną też dla Amerykanów, że te metody segregacji rasowej, które naziści zaczęli stosować po dojściu do władzy w 1933 roku, zapożyczyli od Amerykanów, którzy je stosowali na początku XX wieku przy fali emigracji z Europy do Stanów Zjednoczonych. Przypływały setki statków pasażerskich, a na nich byli Włosi, Francuzi, Irlandczycy przede wszystkim, też i Polacy. Wtedy dokonywano segregacji, a wyobraźcie sobie Państwo, że firmą, która przygotowała metodologię segregacji rasowej dla służb amerykańskich, migracyjnych, była firma IBM. Tak, ta firma od komputerów, wtedy jeszcze oczywiście komputerów nie było, ale sposób segregacji poszczególnych ras wedle płci, rasy, pochodzenia, jakie były karteczki. Kiedyś może na ten temat zrobię odrębny materiał. Proszę Państwa, ale to, co zapowiada Trump, to jest coś przerażającego. Wielu dziennikarzy próbowało Trumpa zagadywać o tę jego deportację, no bo przecież co z dziećmi? Przypominam, że w Stanach Zjednoczonych jest prawo ziemi, czyli dziecko urodzone w Stanach Zjednoczonych ma amerykański paszport, jest obywatelem Stanów Zjednoczonych i otrzymuje amerykański paszport. Tak się akurat składa, że moi pradziadkowie mieszkali w Stanach Zjednoczonych, mieszkali w Detroit, gdzie zajmowali się handlem nieruchomościami, prowadzili biuro nieruchomości. Mój pradziadek całkiem dobrze sobie na tym polu radził i wszystkie ich dzieci były urodzone w Stanach Zjednoczonych, w tym również moja babcia. Dopiero kiedy zanim zaczął się wielki kryzys w latach 20., pod koniec lat 20., mój pradziadek zdążył zbyć wszystkie swoje nieruchomości, które posiadał, przewidziawszy, co się może zacząć dziać na rynku, i na początku lat 30. wyemigrowali ze Stanów Zjednoczonych z powrotem do Polski, która wtedy się rozwijała.
Ale fala migracji cały czas przybywała do Stanów Zjednoczonych. Coś na ten temat wiem, bo pamiętam jeszcze moich pradziadków, pamiętam, jak z nimi na ten temat rozmawiałem, więc o Ameryce, że tak powiem, czuję się upoważniony do komentowania. Ta deportacja będzie oznaczała też deportację dzieci czy rozdzielanie rodziców od dzieci, no bo jeżeli mamy małżeństwo, które nie ma obywatelstwa amerykańskiego, ale ich dziecko ma, to co wówczas? Jeżeli Stany Zjednoczone, Donald Trump twierdzi, że chcą chronić swoich obywateli, to ja rozumiem, że dotyczy to również dzieci, ale czyli, że rodzice zostaną deportowani, a dzieci, obywatele Stanów Zjednoczonych, zostaną umieszczone w jakichś placówkach opiekuńczych czy domach dzieci, czy też Trump każe również deportować te dzieci, obywateli Stanów Zjednoczonych, podkreślam. To już powoduje nieprawdopodobny skandal wewnętrzny. Mówię o międzynarodowym, bo Trump się nie liczy ze zdaniem innych krajów. Ten człowiek po prostu oszalał. Deportowanie dzieci, obywateli Stanów Zjednoczonych spotka się z bardzo ostrym sprzeciwem amerykańskiego społeczeństwa. To, co zapowiada Trump, przypomina trochę ustawy norymberskie, kiedy będzie się określało, kto jest Amerykaninem, a może półamerykaninem, a może w jakiejś części Amerykaninem i kogo można usunąć, a kogo można zostawić. To są niebywałe sytuacje od czasu II wojny światowej. I też jest taką, można powiedzieć, smutną ciekawostką, że z tego prawa z 1798 roku Amerykanie już raz skorzystali po wybuchu II wojny światowej, znaczy kiedy Ameryka, Stany Zjednoczone przystąpiły do II wojny światowej, na podstawie tychże właśnie przepisów deportowali ze swojego kraju Japończyków, Włochów i Niemców. Ci ludzie zostali deportowani przymusowo. Na ten temat się nie mówi, bo to są, można powiedzieć, takie dosyć historie kontrowersyjne. Ale ci ludzie zostali deportowani. Przecież pamiętacie Państwo, że Stany Zjednoczone zbudowali imigranci, nikt inny. Prawdziwymi mieszkańcami rdzennymi są przecież Indianie. A biały człowiek tam się dopiero pojawił. I teraz ci Amerykanie, którzy uważają się za prawdziwych Amerykanów, a są potomkami imigrantów, teraz będą innych imigrantów wyrzucać. Dzieci gorszego Boga.
Segregacja rasowa, wyrzucanie ludzi dlatego, że nie mają takiego koloru skóry, jak Donald Trump by sobie życzył, czy też nie mogą się wylegitymować swoją amerykańskością. Przypominam, że Donald Trump pochodzi również z rodziny imigranckiej, z tym, że z rodziny niemieckiej. Dziwne, że kiedyś nie została jego rodzina deportowana, no skoro deportowano Niemców. Także to, co donosi New York Times, proszę Państwa, jest przerażające. I Donald Trump jest gotowy coś takiego zrobić, a te elitarne siły, które mają pomóc w tym, to są organizowane w tej chwili już takie obywatelskie milicje tej sekty MAGA, czyli Make America Great Again. Te obywatelskie milicje bardzo popularne na południu Stanów Zjednoczonych, szczególnie w rejonach przygranicznych, które uzurpują sobie prawo do zaprowadzania prawa. Ci mężczyźni we flanelowych koszulach, czapkach baseballowych z na czerwono opalonymi karkami, trzymając broń automatyczną w rękach, jeżdżąc pick-upami, polują. Polują na imigrantów, na nielegalnych imigrantów. Te nielegalne migracje były, są i zawsze będą. Oczywiście trzeba je powstrzymywać, bo przecież każdy kraj ma prawo do kontroli tego, kto w jego granicach przebywa, mieszka i chce żyć. Ale jednak też należy pamiętać, że dzięki właśnie migrantom powstała potęga Stanów Zjednoczonych, bo to oni wykonują tę, można powiedzieć, najgorzej płatną pracę, czy zajmują się taką pracą też i fizyczną, tak? Pracując w fabrykach, zakładach produkcyjnych i jednak oni wytwarzają amerykańskie PKB. Nie ma tutaj co do tego najmniejszych wątpliwości. Trump chce oczyszczać Amerykę. No, nie będę go tutaj przyrównywać do nazistowskich przywódców, bo może by to było zbyt mocne porównanie i nawet nadużycie, bym powiedział, ale od łyczka do koniczka, a od koniczka do stryczka, jak głosi stare przysłowie. I taka ustawa czy prawa dotyczące ustalanie praw, żeby deportować ludzi, pachnie ustawami norymberskimi, ostatecznie i Norymbergą, bo przyjdzie taki moment, że też i obywatele krajów, którzy będą deportowani, upomną się o swoje prawa w kontekście międzynarodowym. Nie wygląda to ciekawie. Są cywilizowane sposoby, żeby ukrócić nielegalną migrację, ochronić granice. Na pewno do tych sposobów nie należy deportowanie dzieci z rodzicami. Dla mnie to jest coś niepojętego i Też jest wbrew prawu. Przecież jak można wyrzucić, skoro jest prawo ziemi, to jak można wyrzucić dziecko, które ma obywatelstwo amerykańskie, dlatego że rodzice jego nie mają? To znaczy, że nie ma praw obywatelskich, czy też można je dowolnie traktować? Trump jest niebezpiecznym człowiekiem i doprowadzi do, myślę, że nawet do wojny domowej w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli przegra wybory, to za wszelką cenę literalnie będzie próbował przejąć władzę. Może dojść do rozruchów. Będzie powtórka z Kapitolu, tylko w dosyć mocniejszym wydaniu. Tego się obawiam i mam nadzieję, że administracja Joe Bidena i Kamali Harris jest na to przygotowana i amerykańskie służby, by tego typu rokosze zdusić w zarodku, a będzie naprawdę duże zagrożenie. To tyle, drodzy Państwo, geopolitycznie. Chciałem się podzielić tymi przerażającymi informacjami zza oceanu. Obserwujmy, co się dzieje. Ja cały czas śledzę amerykańskie media, amerykańską prasę. Dam Państwu znać, co jeszcze Donald Trump wymyśli. Tymczasem się żegnam i zapraszam o 12 na kanał Politykiera, gdzie będę obecny, a później tradycyjnie 14:00 zapraszam do mnie i wieczorem znowu na live'ie 20:00, tym razem na naszym kanale Państwa zapraszam. A będzie ciekawe. Pozdrawiam serdecznie.